A państwu nic do tego. Bo jakim tytułem, jakim tytułem państwo, które się składa z urzędników, nagle będzie mądrzejsze od tego, który swoje całe życie poświęca na studiowanie, a urzędnik urzęduje. No siedzi, podbija pieczątki, coś tam podpisuje, wypełnia formularze. I cała dzisiaj, jak widzimy, tragedia właściwie szkolnictwa polega na tym, i na co zwracają uwagę koledzy i koleżanki, że szkoła zamienia się w instytucję zbiurokratyzowaną, gdzie głównym zajęciem to jest wypełnianie papierków i przedstawianie projektów, prośby o dofinansowanie, właściwie pod warunkiem, że się przedstawi projekt, który ktoś zatwierdzi. Kto? Znaczy ktoś, kto się lepiej ode mnie na tym zna. Zwróćcie Państwo uwagę, nastąp, nastąpiło odejście właśnie od istoty szkoły. Szkoła to są ludzie. To są ludzie powiązani miłością do prawdy, którzy dzięki bezpośredniemu kontaktowi i przebywaniu ze sobą mogą systematycznie poznawanie prawdy pogłębiać. I to jest szkoła, to jest fenomen grecki, bo jeżeli sięgniemy do innych typów cywilizacji, starszych od greckiej, to co się okazuje? Okazuje się, że właśnie szkoły były albo państwowe, albo były świątynne. Państwowe potrzebowały co? Potrzebowały administrację, więc kształciły skrybów, czyli taki był program edukacji, żeby, żeby wykształcić odpowiednią i nie za dużo, nie za dużo urzędników. Potrzebni też byli kapłani, w związku z tym wprowadzano ich w tajemnicę różnego rodzaju obrzędów. Ale dopiero w Grecji pojawia się fenomen szkoły, której celem jest rozwój człowieka ku pełni człowieczeństwa. To, co Grecy nazywali, a my dzisiaj tego do końca nie rozumiemy wskutek właśnie wpływu propagandy i socjologizowania problemu, co Grecy nazywali człowiekiem wolnym. Wychowanie do wolności. I teraz dlaczego, dlaczego my do końca tego nie rozumiemy? Dlatego, że na, nałożono siatkę widzenia historii przez prymat walk klasowych różnego rodzaju, a więc, że byli wolni i niewolnicy. Jedni żyli z drugich i jedni drugich tępili, a tamci byli nieszczęśliwi i z nimi walczyli. Takie, takie bajki. Natomiast chodzi o co innego. Chodzi o to, żeby na ten problem spojrzeć z punktu widzenia antropologicznego. I tu jest rzecz ciekawa. Dzisiaj, jeśli mówimy o wolności, mamy na myśli wolność od czegoś. Czyli traktujemy czy państwo, czy instytucje, czy prawo jako coś, co zagraża mnie i ja mam być od tego wolny. Mam być od tego wolny. Czyli jako brak przymusu traktujemy wolność, prawda? Jesteśmy wolni, to znaczy nic nie musimy. I otóż tu jest istotna różnica, dlatego że Grecy pojmowali wolność jako wolność do czegoś.
Jeżeli ja jestem wolny do tego, żeby grać na cytrze, to co jest zadaniem szkoły? Nauczyć mnie, żebym grał na cytrze. Bo jeżeli jestem wolny od tego grania, to ja nic nie będę umiał. I dzisiaj właśnie zaszczepia się poprzez liberalizm poję- negatywne i destrukcyjne pojęcie wolności, które wszczepia w młodego człowieka przekonanie, że jesteś wolny, czyli nic nie musisz. Jak nic nie musisz, no to dobre, to nic nie będę umiał. Bo po co? Tymczasem greckie pojęcie wolności jest pozytywne. Jesteś wolny do czegoś, ale żeby to opanować jako człowiek, musisz się tego nauczyć. Musisz nauczyć się biegać, skakać, tańczyć. Każdy Grek grał na jednym instrumencie, śpiewał. Musisz nauczyć się przemawiać, musisz nauczyć się pisać, musisz nauczyć się pamiętać, musisz nauczyć się rozumieć kosmos, rozumieć bogów. Tego wszystkiego nie masz, nie masz ze swojej natury, tego wszystkiego musisz się nauczyć, bo nawet jak Platon powie, że mamy wiedzę wrodzoną, to jej nie pamiętamy, to przynajmniej nauczyciel musi pomóc nam przypomnieć sobie to, co niby wiedzieliśmy. A więc tak czy inaczej, praca szkoły jest nie do zastąpienia. I teraz właśnie, kiedy czytamy Arystotelesa, Arystotelesa teksty poświęcone edukacji, fragmenty choćby tylko, jakie przedstawił w Polityce, to widzimy tę nieustanną troskę o to, jak wychować człowieka wolnego. Już sam Arystoteles zwraca uwagę na to, żeby uważać na to, co ludzie, małe dzieci widzą i słyszą. Czyli to, co dzisiaj tak bardzo atakuje nasze zmysły i co, o czym ojciec profesor wspominał. To na to zwraca uwagę Arystoteles. Uważać, ponieważ dziecko zostaje porażone złem, co następnie wpływa na pewien paraliż lub deformację jego postępowania. Tu nie ma żartów. Nie można eksperymentować na dzieciach, oswajając je od razu ze złem. Trzeba jak najdłużej, aż się umocnią, wyprostują. Wtedy wystawiamy je stopniowo na wiatr. Jeżeli jest za młode, za delikatne, jego wrażliwość, jego sumienie, jego, jego wola nastawimy na, na duży wiatr, wystawimy na duży wiatr, to przełamie. To przełamie. I po, po eksperymencie. Otóż, co jeszcze ciekawego? Właśnie Arystoteles zadaje pytanie, co jest celem edukacji? Sprawności moralne, intelektualne, to, co jest użyteczne w życiu, cnota czy jakaś wyższa wiedza. A więc zwróćcie Państwo uwagę, jeżeli my w języku polskim przejęliśmy to słowo edukacja, jak wiele innych języków europejskich, a to słowo ma jeszcze rdzeń indoeuropejski, praindoeuropejski rdzeń, to znaczy deuk, to jest prowadzić, czyli to łacińskie duco, ducere, edu, educere, to wszystko, to wszystko jest wyprowadzanie ku czemu, właśnie wyprowadzanie ku czemu. I ym, jest ten aspekt moralny, czyli wychowanie człowieka, jest aspekt pewnych umiejętności zawodowych, czyli przysposobienie do zawodu określonego, i aspekt intelektualny, wychowanie do rozumienia. I w słowie edukacja są jakby zawarte te trzy aspekty, które aż nie chciałoby się ich rozrywać, mimo że co innego oznaczają, że nie możemy się zgodzić z tym, żeby edukacja była tylko jednostronnym wychowaniem do zawodu, do moralności czy do sprawności intelektualnej. I teraz Arystoteles broni w edukacji czego? Tego, żeby nie wypełnić edukacji przysposobieniem do zawodu. I on to nazywa niewolnictwem. On to nazywa niewolnictwem. Niewolne są te sztuki, które deformują ciało, a także płatne zajęcia, bo absorbują, nie pozostawiając wolnego czasu i obniżają umysł. Czyli chodzi o co? Że człowiek, który jest, potrafi tylko wykonywać pewien zawód, do tego został przyuczony. On nigdy, on nigdy nie będzie wolny. Dlaczego? Bo on nie będzie umiał tego, co powinien umieć człowiek wolny. Nie będzie tego umiał. Nie będzie umiał pisać, nie będzie umiał czytać, nie będzie umiał rozmawiać, nie będzie umiał kontemplować. Jakim cudem? Na to potrzebne są długoletnie studia pod okiem mistrza. I teraz właśnie dlatego zwracałem uwagę na pewną pułapkę yy, ideologizacji problemu wolności i niewolnictwa. Że my to, co Arystoteles mówi, operując historyczną sytuacją, jaką było właśnie istnienie ludzi wolnych i niewolników w Grecji, nie tylko w Grecji, ale to przecież yy, tak mówi się o niewolnictwie, ale podobno yy, obecnie jest więcej niewolników niż w ogóle w sumie ich było yy, w dziejach ludzkości. Takie są w tej chwili obliczenia, więc nie bądźmy już szczęśliwymi, że tak powiem, zbawcami ludzkości, biorąc pod uwagę nawet kontekst, jak traktowany był niewolnik, który był częścią domu w Grecji. Otóż chodzi o to, że oczywiście nie będziemy wracać do niewolnictwa, ale problem polega na tym, że nastąpiła wskutek ideologii i propagandy apoteoza ludzi pracy. Ale człowiek pracy to jest taki, który bierze łopatę i kopie doły. No dobrze, ale jeżeli nie będzie myśli za tym, to on wykopie dół albo bez sensu, albo w drugą stronę. No to po co on kopał ten dół? Więc widzimy, że oczywiście nie chodzi o to, żeby jedni nic nie robili, jak to się mówi potocznie, chociaż praca intelektualna jest wyjątkowo ciężką pracą, ale chodzi o to, żeby człowiek sam sobie był panem, czyli żeby umiał nie tylko robić rzeczy konieczne i użyteczne w życiu, ale również takie, które są celem samym w sobie. Czyli żeby właśnie posiadał tę kulturę duchową, której służyło wykształcenie w ramach Artes liberales, czyli sztuk wyzwolonych, których później zwieńczeniem była filozofia i teologia. Filozofia, która daje, która daje całościowe widzenie rzeczywistości i teologia, która wzbogaca to widzenie o przesłanie już objawione, nadprzyrodzone, które już ustawia człowieka pod kątem konkretnego odniesienia do tego właśnie Boga, a nie w ogóle do absolutu. Czyli chodzi o to, że po dziś dzień i po, po wszystkie czasy kwestia proporcji, w jakiej człowiek powinien zdobyć pewne umiejętności, jeden będzie tam szewcem, drugi kowalem, trzeci będzie zamiatał ulicę, niech to robią. Tylko żaden z nich nie jest zwolniony ze, z obowiązku bycia człowiekiem. Bycia człowiekiem poprzez wyprowadzanie z siebie aktów, właśnie tych duchowych, tych aktów, gdzie on poznaje rzeczywistość, rozumie ją, stara się zrozumieć samego siebie, swoją relację do otoczenia, do rodziny, do narodu, do bliźnich, do współwyznawców. To jest jego obowiązek ludzki i nikogo z tego obowiązku nikt nie może zwolnić. A to właśnie jest sfera kultury, która ma mieć prawo do tego, aby była przekazywana w danej cywilizacji przez ludzi, którzy w pierwszym rzędzie są kompetentni, czyli ludzi, którzy swoje życie poświęcają poszukiwaniu prawdy, a więc są tymi, o których Arystoteles mówił, że uczniowie nigdy się nie mogą im odwdzięczyć, a więc są nauczycielami. Nie przez funkcje administracyjne, nie przez aprobaty, różnego rodzaju certyfikaty. To jest wtórne i to wcale nie jest konieczne, bo jak mówię, powstała wielka kultura grecka, kultura greckiej szkoły, bez certyfikatu. Odwrotnie, podobno prześcigali się bogatsi Greci, Grecy, żeby być mecenasami, czyli żeby być dobroczyńcami dla szkół, bo wiedzieli, że dzięki temu młodzież, kolejne pokolenia mają szansę prawidłowego rozwoju, a będą następne pokolenia pamiętać o tym, kto był dobroczyńcą. I wydaje mi się, że właśnie dzisiaj wśród tych różnych zamętów cywilizacyjnych, tego bombardowania przez, przez media również, przez nawet placówki edukacyjne, żebyśmy nie zagubili istoty edukacji w sensie zachodnim. A istotą edukacji w sensie zachodnim jest rozwój w nas naszego człowieczeństwa, które, który to rozwój musi w odpowiednim wieku dokonywać się właśnie systematycznie pod okiem mistrzów, a co Grecy nazywali umiejętnością bycia człowiekiem wolnym. I my mamy właśnie być ludźmi wolnymi poprzez poznawanie prawdy. Dziękuję bardzo.